Siema, tutaj Fabios, transmisję PS5 i dzisiaj sobie gramy w Ratchet i Clank Rift Apart, więc zaczynamy. Oj, się trzęsie. Tutaj grałem kiedyś i nie wiedziałem, o co chodzi. Nie wiedziałem, o co chodzi, przestałem w nim grać dlatego.
Może ostatnia część wiadomości pomoże powstrzymać te trzęsienia.
Na kłopoty. Okej. Więc... Chwila. O co tu chodzi? Tutaj może coś, nic tu nie ma. Dobra. Tutaj jest kryształ.
Czy każdego, kogo spotkasz, podejrzewasz o pracę dla imperatora Nefariusa?
O.
Wiesz, każdy, kogo spotykam, faktycznie dla niego pracuje.
A, słuszna uwaga.
I teraz co? Dobra.
Może ostatnia część wiadomości pomoże powstrzymać te trzęsienia.
Dobra. Ej, już wiem, o co chodzi. To nie. Ej, już wiem, o co chodzi, nie? A tutaj trzeba iść może. Tam jest kryształ. Tu. O. I jak tam się dostać? Ej, czekajcie, czekajcie, jak tam się dostać?
Może ostatnia część wiadomości pomoże powstrzymać te trzęsienia.
Dobra. Ej, ludzie.
Czy każdego, kogo spotkasz, podejrzewasz o pracę dla imperatora Nefariusa?
Tu jest.
Wiesz, każdy, kogo spotykam, faktycznie dla niego pracuje.
Ej, tam jest! Ej, tam jest coś!
A, słuszna uwaga.
Ej! Tam jest coś! Czekajcie, czekajcie. Tylko jak tam rozkoczyć? A przecież...
Może ostatnia część wiadomości pomoże powstrzymać te trzęsienia.
Czekajcie, czekajcie. Znajdź naukoboty. Oj.
Ja nie wiem na serio, o co tu chodzi. A czy znaleźć jakieś naukoboty? A wiem już, wiem już, wiem już. Wiem już. Czekaj, nie tutaj, tylko trzeba iść gdzieś. Tutaj nie. Gdzie trzeba gdzieś iść. O. O. Ojej, oj, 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 paskudna lawa. O, dobra. A... Czekajcie. Tam gdzieś to jest. Oj, oj, oj. Więc idziemy tam. 200 metrów tam jest. Więc okej. Oj, oj, oj. A tu! Ej, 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 ej. Ej, ja wiem już. Ej, już wiem. O, tylko. Hehehe. Jak to jest? To jest ten... A, ja tu się teraz wspomniłem. A tu może. Boże.
Jesteśmy niedaleko. Mam nadzieję, że w tej wiadomości jest coś ważnego i nie są życzenia urodzinowe czy coś. Czy każdego, kogo spotkasz, podejrzewasz o pracę dla imperatora Nefariusa?
Wiesz, każdy, kogo spotykam, faktycznie dla niego pracuje.
A, słuszna uwaga.
Nie wiem, o co w tym chodzi. Czekajcie. Albo po prostu, wiecie co. A raczej tylko. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie. Ja zakończę ten odcinek, jak dowiem się, jak to przejść, to szybko wezmę, rozpocznę i no. I nagram to, więc do zobaczenia, pa.